Witam Państwa, Kamila Szuba-Salwiak. Czas na informacje prosto z kurortu. Ustka wprowadza nowy projekt Mobilny Urzędnik. Ma on zapewnić poprawę dostępności do usług publicznych mieszkańcom o szczególnych potrzebach, np. z niepełnosprawnością. Teraz będą oni mogli załatwić sprawy urzędowe, nie wychodząc z domu.
Osobami uprawnionymi do skorzystania z usługi mobilnego urzędnika są mieszkańcy Ustki o szczególnych potrzebach, którzy z uwagi na czasowe lub trwałe ograniczenia nie mają możliwości samodzielnego dotarcia do Urzędu Miasta przy ulicy Księdza Kardynała Stefana Wyszyńskiego 3 w Ustce. Ponadto muszą mieć orzeczenie o niepełnosprawności lub orzeczenie o całkowitej lub częściowej niezdolności do pracy, są osłabione chorobami lub są opiekunami faktycznymi osób zależnych. Możliwość skorzystania z usługi mają także osoby w wieku 65+.
Nie wszystkie sprawy urzędowe można załatwić w ten sposób, ale ich wachlarz jest w tej chwili dosyć szeroki. W ten sposób mogą Państwo zrealizować sprawy związane z ewidencją ludności, sprawy, które załatwiacie Państwo w Urzędzie Stanu Cywilnego, także deklaracje związane z wywozem odpadów komunalnych oraz wszystkie sprawy związane z Ustecką Kartą Mieszkańca.
Osoba, która potrzebuje wizyty mobilnego urzędnika, powinna zgłosić to w ratuszu. Zgłoszenia mogą być dokonywane w godzinach pracy Urzędu Miasta telefonicznie pod numerem telefonu 725 434 859 lub mailowo na adres mobilnyurzędnik@um.ustka.pl.
Z okazji Dnia Ziemi Ustkę wspólnie posprzątali mieszkańcy miasta oraz Ukraińcy, którzy w kurorcie znaleźli schronienie przed wojną. Była to pierwsza taka akcja, ale już wiadomo, że nie ostatnia.
Akcję sprzątania dzikich wysypisk śmieci zainicjowali obywatele Ukrainy, którzy przebywają w Ustce. Wspólnie z mieszkańcami wysprzątali tereny zielone. Inicjatywa zbiegła się ze Światowym Dniem Ziemi.
Z inicjatywy ukraińskich obywateli, którzy przebywają na terenie Ustki, zorganizowaliśmy sprzątanie terenów takich tak zwanych dzikich pszoków. Fajna inicjatywa, fajna pogoda.
W trakcie akcji zebrano kilkadziesiąt kilogramów śmieci. Wspólne sprzątanie tak się spodobało, że działania będą kontynuowane. Najbliższe zaplanowane jest w maju.
14 maja druga taka akcja, też sprzątanie dzikich pszoków.
Zakończone na stanicy kajakowej ogniskiem.
Na 14 dzień maja zaplanowany jest także koncert w Domu Kultury pod hasłem Ustka Ukrainie. Rozpocznie się o godzinie 17.
Już po raz drugi aktywne ustczanki przy współpracy z Urzędem Miasta i usteckimi szkołami organizują akcję zbierania środków higieny osobistej dla uczennic wszystkich usteckich szkół.
Akcja organizowana jest drugi raz, tym razem w Ustce wyznaczono 3 punkty zbiórki. Jest to Urząd Miasta, Szkoła Tańca Zumba przy Szkole Podstawowej nr 1 przy ulicy Darłowskiej 18, a także w boksie 17 na Pasażu Bałtyckim przy ulicy Krótkiej 5.
Celem Fundacji Różowa Skrzyneczka jest rozpowszechnianie bezpłatnego dostępu do środków higieny osobistej, ale także walka z ubóstwem menstruacyjnym. Zachęcam do udziału w trwającej zbiórce.
Pierwsza zbiórka zorganizowana w październiku 2021 roku pozwoliła zaopatrzyć na niemal pół roku 5 skrzyneczek zlokalizowanych w szkołach na terenie Ustki. Są one umiejscowione w Szkole Podstawowej nr 1, Szkole Podstawowej nr 2, Szkole Podstawowej nr 3, Niepublicznej Szkole Podstawowej Adventure i Zespole Szkół Ogólnokształcących i Technicznych. Akcja Różowa Skrzyneczka cieszy się dużym zainteresowaniem wśród uczennic, które chętnie korzystają z bezpłatnych podpasek. Takie działania są niezbędne, by zapewnić komfort dziewczynkom, które mają problemy finansowe, gdy miesiączka zaskoczyła je podczas zajęć lekcyjnych lub wstydzą się poprosić o wsparcie rodziców.
Samorządowcy z Ustki zaprezentowali mieszkańcom plan działań promocyjnych i wydarzeń na sezon 2022. Będzie on wyjątkowy, bo po 2 latach przerwy Ustka wraca do imprez w pełnym wymiarze.
Jak zapowiadają władze miasta, będzie to sezon pełen atrakcji i niezapomnianych wrażeń. Emocji dostarczą m.in. pokazy lotnicze, Festiwal Światła, zawody sportowe, regaty żeglarskie, spektakle teatralne oraz liczne koncerty muzyczne. Imprezy zaplanowano tradycyjnie we wszystkie weekendy wakacji, nie zabraknie także wydarzeń w tygodniu.
Duże imprezy rozpoczną się już w czerwcu. 25-26 czerwca mamy Dni Morza i tutaj zagoszczą przede wszystkim koncerty szantowe, zespoły szantowe. Będą to lokalne szanty, Handszpaki i Kubryk, a także zespół Perły i Łotry. W czerwcu także zainaugurujemy Festiwal Muzyki Organowej i Kameralnej. Pierwszy koncert odbędzie się w ostatni wtorek czerwca.
W lipcu i w sierpniu Ustka nie zwolni tempa, atrakcji letnich nie zabraknie dla nikogo. W trakcie sezonu zaplanowano wiele przedsięwzięć artystycznych i teatralnych na czele z festiwalem ulicznej reakcji artystycznej. Organizatorzy pomyśleli także o miłośnikach sportu i aktywnego wypoczynku. W Ustce zaplanowano wiele imprez sportowych, m.in. Formosa Challenge, Ustka Charlotta Sailing Days oraz Columbus Festiwal Wiatru. Niewątpliwie wielką atrakcją będzie zaplanowany na lipiec Grand Lubicz Festiwal Światła.
W tym roku także Ustki nie opuszczą zaprzyjaźnieni górale z Bielska-Białej. Atrakcją sezonu będą także trzydniowe dożynki rybne. Na usteckich scenach zaplanowano wiele koncertów gwiazd, wśród nich m.in. Organek, DJ Gromi, Grubson oraz Lemon. W realizację sezonu zaangażowane są wszystkie instytucje, które w bezpośredni lub pośredni sposób mają wpływ na jego przebieg, atrakcyjność i różnorodność. Obok Wydziału Promocji z Usteckiego Ratusza atrakcje letnie zapewnią m.in. Ośrodek Sportu i Rozwoju, Dom Kultury oraz Biblioteka Miejska. Szczegółowy kalendarz imprez jest już dostępny na stronie www.ustka.pl lub www.visitustka.pl.
I tym letnim akcentem kończymy nasz dzisiejszy program. Na kolejny magazyn Ustecki zapraszam jak zwykle za tydzień. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.